Witam serdecznie, ze mną Rafał Świderski, Wiśniowski dwa.
Witam.
Rafał, zaskakujecie dzisiaj w pucharze, pokonujecie dziesięć sześć, bardzo ładnym wynikiem e, lidera pierwszej ligi Bruk Ogród Nowak.
No tak, tak samo jak drużyna przeciwna, potraktowaliśmy ten mecz typowo treningowo. Dzisiaj ze składem było trochę ciężej, mieliśmy gołą szóstkę, no ale wyszło nam, nam to na, na dobre.
Oczywiście żartuję, ale może gołą szóstką powinniście grać, skoro takie robicie tutaj e, fajne, fajną grę tak naprawdę.
Musimy to jeszcze przetestować.
<laughs>
W następnym meczu pucharowym może też będzie taka okazja.
A może by tak przetestować na lidze?
<laughs> To się okaże za, akurat za tydzień, jak będziemy grali mecz, ale przypuszczam, że jednak będzie już pełny, pełny skład i, i będą chłopaki na zmiany.
Dzisiaj pokazaliście pazur, twoja osoba też strzeliłeś dzisiaj dwa, dwa piękne gole. E, trzeba powiedzieć, że strzelać z dystansu potrafisz.
No tak, może nie, nie tak jak dawniej, no ale idzie mi teraz to lepiej niż powiedzmy ostatnio. Także przyjemnie, przyjemnie się na to patrzy.
Jak to jest pokonać takiego przeciwnika jak Bruk Ogród Nowak? Tak jak powiedziałem, lider, więc e, czy to było nastawienie, czy rzeczywiście zagraliście tak fantastyczny mecz dzisiaj?
Mecz był taki wyrównany moim zdaniem, z tym, że my strzeliliśmy troszkę więcej bramek, może mieliśmy troszkę więcej szczęścia. W drużynie przeciwnej grają zawodnicy naprawdę doświadczeni, ograni w drużynach A-klasowych, okręg, ligach okręgowych. Na pewno, na pewno, może tak jak powiedział kolega, który przed chwilą rozmawia, z którym przed chwilą rozmawiałeś, że potraktowali ten mecz typowo treningowo, taki rozruch.
No to pytanie takie inne. Wy też traktowaliście to treningowo, zespół wasz, przeciwnik też traktował treningowo. To zatem jakby wyglądała konfrontacja pomiędzy Wiśniowskim jedynką, dwójką a, a Brukiem, gdyby mieliście zagrać w lidze?
No też jestem ciekaw, jakby to dzisiaj wyglądało. Mam, mam nadzieję, że tak samo jak, jak, jak przed chwilą, no ale, no ale myślę, że jak mielibyśmy się z nim zmierzyć za tydzień, to na pewno byłby mecz wyrównany.
Myślisz, że... I ostatnie pytanie, liga już się kończy powoli ten pierwszy etap, pierwsza runda. Ostatnia kolejka przed wami, w zasadzie potrzebujecie punkty, żeby tam walczyć o utrzymanie, ale pierwszej piątki nie udało się uzyskać. Zawód czy nie?
Poniekąd tak. Poniekąd tak, ponieważ pierwsza drużyna Wiśniowskiego zdobywała regularnie praktycznie mistrzostwo. Druga drużyna miała dołączyć do tej ekstraklasy, no ale jednak się nie udało. Nie udaje jak na razie. Zapewne może się też nie uda, ale, ale na pewno pierwsza szóstka, piątka jest naszym takim głównym celem, żeby tam się znaleźć.
Zatem jeszcze jedno pytanie, bo wywołałeś właśnie Wiśniowskiego jedynkę. Chcieliście wejść do Ekstraklasy, a teraz może być tak paradoksalnie, czego nie życzę, wejście Wiśniowskiego nawet do pierwszej ligi, ponieważ tam troszkę dołują zespół, pierwszy zespół.
Mam nadzieję, że żadna drużyna nie spadnie ligę niżej, że się nie, że się nie spotkamy w tej pierwszej lidze razem. Na pewno myślę, że początek to jest pierwsza runda. Pierwsza runda. Jak nie uda się znaleźć obydwu drużynom w tej górnej stawce, to jednak myślę, że w kolejnej rundzie wyniki będą lepsze i pozwolą na zachowanie szans na pozostanie w, w obecnych ligach.
I tego życzę. Dziękuję za wywiad.
Dziękuję bardzo.